Cześć, tu Hania.
I Bartek.
Dzisiaj będzie taki...
Skąd?
A, przepraszam, Hania pyta. Jakby jeszcze nikt nie wiedział, nie?
Dokładnie. No.
Dzisiaj będzie taki odcinek, jak to młodzież mówi, na chillu. <laughs>
Co to znaczy na chill? Że chili?
No, że taki, wiesz, nie, że takie poważne tematy, że tam feminizm, płeć, stereotypy.
Że tak ostro.
Tak. Dzisiaj będzie taki luźny odcinek o...
Nie, w sensie, że chill. Że chili. Dobra, nieważne.
Taki odcinek o...
Jak to jest?
Tak. O takim generycznym temacie, jak to się mówi, o podróżowaniu. Podróżowanie to jest temat łatwy, lekki, przyjemny, prawda?
Palcem po mapie tak.
<laughs> I to już będzie taki ten odcinek, w którym ja zadaję pytania.
A w praktyce, ale...
Moje pytania. Nie, że Google nam zadają pytania albo...
Ale ty zawsze zadajesz pytania.
Tak, ale chodzi o to, że nie zawsze one są moje, a teraz są moje.
No dobra. No.
No dobra, to zacznijmy. To będą takie generyczne, takie, wiesz, typowe pytania.
No i bardzo dobrze.
Takie, które się zawsze zadaje.
Jakbym chciał jakieś skomplikowane, to bym poszedł do tego, do wielkiej gry.
Lol. W którym kraju, no bo jakby oboje odwiedziliśmy trochę zagranicznych krajów. Byliśmy za granicą parę razy oboje i w różnych krajach.
Ale byliśmy też w przedgranicznych.
Tak, w Polsce też. Ale chodzi mi o to, w którym kraju, w którym byłeś, podobało ci się najbardziej, w którym najmniej i dlaczego. Start.
Ze wszystkich takich, w których byłem za granicą.
Tak.
O Jezu. To ciekawe pytanie. W którym mi się najbardziej podobało za granicą? Myślę, że najbardziej mi się podobało. Może nie będę oryginalny, jak to powiem, ale najbardziej mi się zawsze podobało w Wielkiej Brytanii. Ale to ze względu na to, że pierwszy raz jak byłem w Wielkiej Brytanii, to byłem w Liverpoolu.
Mhm.
I to było tak bardziej chyba w lutym. I w ogóle na miejscu się dowiedziałem, że w Liverpoolu bardzo rzadko pada śnieg. W zasadzie tak przez, nie wiem, tam mi wyliczyli, że 12 czy tam 13 dni w roku.
Serio?
No. I akurat trafiłem na te parę dni, <laughs> co padał ten śnieg.
O kurde.
Więc to było dosyć wyjątkowe.
Ile razy byłeś w Wielkiej Brytanii tak ogólnie?
Ze 3 razy?
Okej.
Się wydaje.
Byłem w Liverpoolu, byłem w Manchesterze, byłem w Londynie trochę. No i byłem też w Winchester.
Winchester. To byliśmy razem, dobra.
No. Tak, no i pod Stonehenge też byłem. A ja zawsze myślałem, że Stonehenge jest w Szkocji.
A tu niespodzianka.
A tu jednak nie.
No dobra, a w którym kraju najmniej ci się podobało?
Najmniej to zdecydowanie muszę powiedzieć, że na Słowacji.
<laughs> No.
I nie wiem, no nie wiem, znaczy ja z wycieczki może po prostu coś tam nie wyszło, nie pykło, ale no ja kojarzę ze Słowacji to, że nie ma tam chodników praktycznie.
Mhm.
A jak są, to są rozwalone. No i też są ceny w euro.
Okej.
I to też zasmuciło mnie to strasznie, bo jeżeli Słowacja jest krajem jednak nieco biedniejszym od Polski i oni mają to euro, jak popatrzyłem na te ceny w euro, to sobie uświadomiłem, jak muszą wyglądać te wypłaty w euro.
No to boli. Mhm.
I nie wiem, nie znam się na ekonomii.
<laughs> No.
Tak samo jak i na Zodiaku się nie znam. W sumie pokrewne dziedziny. No ale mimo wszystko,
Rozumiem, o co chodzi.
no dołująca to była wycieczka. Chociaż no to stare miasto w Bratysławie jest ładne, muszę przyznać.
Nie byłam. Chyba. Nie, nie byłam.
Ale to jest w zasadzie jedyna atrakcja tam. No i też mieszkałem w takim hostelu, hotelu chyba, który był też na takiej granicy miasta chyba.
Okej.
I no obok było takie zdezelowane rondo w budowie. No ogólnie kraj w budowie, no tak jak Polska za Platformy Obywatelskiej.
Czyli nie za ładne widoki. Okej.
Przed Euro 2012. Tak, ale w takiej bardziej budowie na pokaz.
Okej. Okej.
Takiej dosyć spowolnionej. I jeszcze o Słowacji muszę powiedzieć to, że... Co jeszcze chciałem powiedzieć?
Nie wiem.
Coś jeszcze miałem takiego związanego ze Słowacją. Albo może z Czechami, bo byłem też
W Czechach.
praktycznie w podobnym okresie. W sensie w tym samym roku i tam w odstępie, nie wiem, paru tygodni byłem i w Czechach, i na Słowacji.
Mhm.
No ale różnica kolosalna, bo no Czechy zdecydowanie lepsze.
Czechy lepsze. No ja tak kojarzę Czechy, że były w sumie ładne, bo ja byłam i w Pradze, i w Karlowych Warach.
Bardzo... Mhm.
No to oba miasta były rzeczywiście ładne.
No ja właśnie też byłem wcześniej w Pradze i byłem też w Ostrawie, ale wtedy miałem okazję zwiedzić mniejsze miejscowości, na przykład Nowy Jiczyn, który jest blisko granicy z Polską, blisko tam Śląska i tak dalej.
Mhm.
I bardzo fajna taka mała mieścinka, dużo atrakcji.
I można było sobie pomieszkać w akademiku.
<laughs> To zawsze największa atrakcja.
I co mnie rozwaliło, to to, że w sklepach polskie piwo jest droższe od tego czeskiego, które jest dwa razy lepsze.
Naprawdę?
No plus jeszcze jak sobie wyszedłem, bo wtedy jeszcze paliłem.
Czy wyszłeś?
Wyszedłem sobie na papierosa i usiadłem na takiej ławce w parku.
Mhm.
To naprzeciwko mnie sobie usiadł jakiś inny typek, zapytał, skąd jestem i sobie pogadaliśmy i wyciągnął marihuanum
I zapalił.
i dał mi bucha.
Fajnie było?
I no fajnie. Tak.
No ja nie mam takich ciekawych doświadczeń, ale...
Zupełnie inaczej niż w Polsce, nie? Że...
Okej, no tak. Właśnie tak się zastanawiam, w którym kraju mi się najbardziej podobało. I to zależy, bo pod względem natury, w sensie takich różnych rzeczy, które można zwiedzać, w sensie natury.
Mhm.
<laughs> Wow. Jakieś tam parki narodowe i tak dalej. To bardzo ładnie było w Słowenii. To tam byłam na kiedyś tam, no chwilę dosłownie, ale zwiedzaliśmy akurat ładną część tej Słowenii. Nie wiem, czy ona cała taka chyba jest, bo to w sumie nie jest za duży kraj, więc...
Mi się Słowenia kojarzy z górami, z firmą Krka, taką farmaceutyczną i z Planicą, bo tam jest ta skocznia duża.
Tak. Lol. No nie, ja właśnie nie pamiętam tego miejsca, w którym byliśmy, to był jakiś park narodowy, ale kurczę, nie mogę sobie teraz przypomnieć, ale tam było ładnie. No, znaczy, no wiadomo, bo względem natury, no to też Stany, tak? No to tego im nie można odjąć. Wielki kanion i takie tam. Ale tak pod względem takich, że na przykład jakby klimatu, w sensie ludzie i tak dalej, to chyba Wielka Brytania mimo wszystko. Tak mi się wydaje.
No jest coś w tej Wielkiej Brytanii.
No jest, że ci ludzie tam są tacy, że są mili i jakby, no jest coś takiego.
No.
Więc chyba tak. No dobrze. To jakie było pytanie? Aha, gdzie najlepiej, gdzie <laughs> najgorzej.
No, jaki był najlepszy kraj, jaki najgorszy?
Tak. No dobra.
Słowacja.
A powiedz mi, moment, muszę zerknąć tutaj do ściągi.
Zerknij.
Jak uważasz, jaki wynalazek ułatwiłby podróżowanie ludziom?
Po to ją masz. Teleporter.
Oprócz teleportera. <laughs>
Ale teleporter jest bez sensu, bo później by nie było wiadomo, czy ta osoba, która weszła do teleportera, jest tą samą osobą, która z niego wyszła.
Tak. Tutaj już fizyka kwantowa i takie tam.
Tak.
Ale ja bym chciała tylko taką szybciutką tutaj, a propos teleportera, że <clears throat> ja bym w sumie nie chciała, znaczy ja lubię ogólnie ten proces przemieszczania się.
No.
Lubię podróżować, siedzieć w samolocie, w aucie, w pociągu, w autobusie nie lubię. <laughs> Ale pozostałe, to ja to lubię.
To podziwiam, bo ja nienawidzę. Dla mnie to jest największa wada każdej podróży.
Rozumiem. Tak?
No nie lubię, Ale nawet tak po mieście, czy ten, czy coś, przemieszczanie się komunikacją miejską.
Ale czemu w sumie nie lubisz? Mhm. A dlaczego tego nie lubisz?
Nie wiem. Bo na przykład jak zacząłem chodzić pieszo wszędzie i się przemieszczać pieszo, to polubiłem chodzenie z punktu A do punktu.
<laughs> Mhm. Mhm.
Mi się wydaje, że tu chodzi o jakiś rodzaj pośpiechu.
Albo takie poczucie kontroli może też, że ty masz kontrolę nad tym,
No, że na własnych zasadach się przemieszczasz.
tak, we własnym czasie.
Że zależysz od siebie.
No może to jest trochę takie, o to chodzi.
A każda forma podróżowania, w której nie zależę od siebie w większej części procentowej, bo wiadomo, że nigdy do końca się tak naprawdę, nawet idąc pieszo może się okazać, że jest dziura w ziemi i nie przejdziesz.
Mhm. No tak. <chuckles>
No wiadomo. Ale no rzeczywiście, zwłaszcza w komunikacji miejskiej nie lubię na przykład jak mam jakiś taki miks hybrydowy, że muszę się przesiąść z tramwaju do metra i z metra do autobusu.
Okej, rozumiem.
To już, mimo że no dzisiaj możesz sobie odpalić jak dojadę i w zasadzie masz gotową trasę co do minuty, no ale zawsze gdzieś jest ten taki,
<chuckles> Tak. Czynnik, że coś może nawalić, nie? W międzyczasie.
no, że coś nie pójdzie i nagle w połowie trasy trzeba szukać na szybko nowych rozwiązań. A ja strasznie tego nie lubię w podróży.
Okej. No w takiej, ja tak po mieście to też nie, ale w takich dalszych, to takie dalsze to ja już lubię.
Ale dlatego może bardzo lubię latać samolotem, bo tam w zasadzie
Jak niewiele się może zepsuć, a jak już się zepsuje, to już i tak cię to nie będzie raczej obchodziło, bo wiadomo.
no tak, no tak. Znaczy już nawet nie chodzi o to, że się zepsuje, tylko w sensie, że masz prostą trasę, nie? W sensie lecisz z lotniska na lotnisko.
Okej. Wsiadasz i wysiadasz, nie? Nie masz za bardzo nawet opcji, żeby...
No tak, ani nie przyspieszysz, ani nie spowolnisz.
Ani nie pomylisz samolotu, bo cię po prostu nie wpuszczą.
No.
To tak naprawdę jak ludzie w filmach mylą samoloty, to nie wiem, jak oni to robią.
A nawet jak będzie opóźnienie, to i tak się nie będziesz wkurzać, no bo co?
No tak.
No, co zrobisz?
Okej, ale... A, wynalazek. Czy jest jakiś wynalazek, który ułatwiłby podróże? Tam, tam, tam. Bo ja nie wiem szczerze.
No co mogłoby ułatwić podróże?
Znaczy,
Oprócz teleportera, tak naprawdę.
nie wiem. Czy ktoś ma jakiś pomysł?
Drezyna. Drezyna już istnieje, przepraszam.
Potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy pomocy w pytaniu, bo nie wiem, jak na nie odpowiedzieć.
Znaczy może nie ma po prostu takiego wynalazku. Może nie jest potrzebny żaden nowy wynalazek.
Okej.
To nie są już czasy w 80 dni dookoła świata, że tam Phileas Fogg marzy o tym, żeby mieć, nie wiem, samochód osobowy. Tak to musi latać balonem i ten.
No dobra, no to pytanie do ludzi.
No to też zależy od środku transportu pewnie.
No o, no.
No bo na przykład podczas podróży samochodem, jaki wynalazek jeszcze mógłby to udoskonalić? Nie wiem.
Nie wiem.
No to Tesla, nie, się stara zrobić ten autonomiczny samochód.
O, ja bym nie chciała takim jechać.
No właśnie,
Za dużo nerwów i jakby za dużo, zbyt jest to takie poczucie lęku takie mam, że to auto samo jedzie, co nie?
no to już jest w ogóle niezależenie od siebie, nie?
No tak.
To już jest takie już 1000-procentowe, że to ja już wolę tym autobusem i tramwajem.
Za dużo. Za dużo jak dla mnie. Tak. Okej, to w takim razie to jest pytanie do osób, które oglądają. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na wynalazek, który sprawiłby, że podróżowanie jest łatwiejsze, proszę dać znać, bo my nie wiemy.
No. Chyba że w samolocie na przykład, no to ale w tych Qatar Airways na przykład już są i DVD, i filmy, i Netflix, i Spotify, i tam nie wiem.
Ale wtopa. To jest wszystko już. No.
No to ja nie wiem, co jeszcze można wymyślić. Jak bardziej jeszcze sprawić, że podróż będzie bardziej komfortowa.
Nie wiem.
Czy...
Zapraszam do dzielenia się z nami.
Chyba że ktoś jeździ jakimiś pociągi do niedawna były takim elementem na pewno w Polsce, no bo kolej w Polsce była tragiczna.
No tak.
No ale odkąd jest na przykład Pendolino między tymi dużymi miastami, no to...
Nie, to im bardziej właśnie chodziło o jakiś taki wynalazek, wiesz, całkiem coś abstrakcyjnego, co można by...
Ale że taki komfort podróży, czy że szybsza podróż?
Nie wiem, tutaj jest jakby pole do popisu.
Mhm.
No ale dobra, nie wiemy, więc...
To mi się wydaje, że to zależy od środka transportu. Myślę, że jak ktoś często podróżuje jakimś innym środkiem transportu, to by miał pełno pomysłów.
Okej.
Jakby był skazany na przykład na jakiś.
No dobra. No to zostawiamy otwarte pytanie po prostu.
No. O, jeszcze mogliby zrobić kuszetki w metrze.
No tak, przecież to z Kabat na Młociny to długa trasa.
No czasami, wiesz, po pracy jak ludzie.
Ile? Z 40 minut? Więcej może trochę nawet.
Chociaż ja bym się trochę tak bał.
No.
No.
No ostatnio jechałam z centrum na Ursynów.
Zasnąć w metrze.
W sensie prawie cała, mniej więcej połowa trasy to strasznie mi się dłużyło.
No. No.
No dobra, <clears throat> nieważne. Czy chciałbyś zarabiać na podróżowaniu? Bo nie, to chodzi mi o to, że jakby jest trochę, znaczy trochę, dużo kanałów na YouTubie na przykład osób podróżujących, jakichś podróżników, podróżniczek, które żyją z tego, że podróżują, tak? W sensie podróże są ich sposobem na zarabianie.
Ale chodzi ci o takich ludzi, co podchodzą nad Wisłą na przykład do grupek ludzi i mówią, żeby im zapłacić i że bo jadą na przykład w Himalaje i w nagrodę wyślą ci zdjęcia na maila.
Nie. Nie, chodzi mi o takie już wiesz, takich po prostu ludzi, którzy jakby no tworzą w sieci i zarabiają na tym, że podróżują, czyli jakby no
No. Mhm. No ale skąd biorą te pieniądze od...
albo z YouTube'a, w sensie z reklam i tak dalej, albo na przykład są podróże sponsorowane, że nie wiem, zaprasza cię jakiś hotel, tak, gdzieś, albo nie wiem, kto jest, są tak, albo jak są wycieczki zorganizowane i organizator tej wycieczki zaprasza cię za darmo na taką wycieczkę, albo ci nawet za to płaci, a ty masz nagrać z tego vloga.
No. Czyli być takim influencerem, co ten...
Czy chciałbyś w taki sposób podróżować? Chodzi mi o to, że podróżujesz mając jakby poczucie, że z tego będziesz miał pieniądze.
No raczej no pierwszym odruchem jest zawsze, żeby odpowiedzieć na takie pytanie twierdząco, że tak, no chciałbym, nie?
Tak. No.
No kto by nie chciał dostawać pieniądze za jeżdżenie z miejsca na miejsce, tylko po to, żeby tam pojechać.
No, są tacy ludzie, mam wrażenie, którzy by nie chcieli, no bo nie każdemu się chce ruszać z domu.
Ale z drugiej strony, no właśnie,
Są ludzie, którzy nienawidzą podróżować.
no w sumie możliwe. Ale z drugiej strony też pytanie, jak szybko by się to znudziło. No bo podróżowanie jest, właśnie magia podróżowania polega chyba na tym, że robimy to, bo chcemy, nie?
Właśnie. Bo chcemy.
A nie, że musimy, bo w którymś momencie jak to się staje pracą, no to w którymś momencie trzeba już,
Dodatkowo, no właśnie, to jest takie, że na pewno nie chciałabym, żeby to było moje jedyne źródło dochodu.
bo są zobowiązania.
No bo co jeżeli powiedzmy ja nie chcę podróżować, przez 2 miesiące mam ochotę siedzieć w domu, albo jestem chora, albo cokolwiek, a tu czuję, że kurczę, muszę gdzieś jechać.
No to nie ma. Nie ma, jedziesz.
No właśnie. Więc tak to bym nie chciała. Jeżeli to by miało być jakieś takie dodatkowe źródło dochodu, to jak najbardziej. W sensie, że gdybym miała jakąś tam, nie wiem, czy pracę, czy po prostu źródło dochodu inne, a dodatkowo mogłabym sobie podróżować zarabiając na tym, no to wow.
No.
To super, moim zdaniem.
No tak.
Ale taką influencerką podróżniczą na pełen etat to chyba bym nie chciała być.
No trochę, no mi to przypomina jakieś tam Azja Express czy coś takie, wiesz.
No, kojarzę, o co chodzi.
Że no jedziesz gdzieś i przeżyć przygodę życia i się ścigasz z innymi.
Mhm. No tak.
Nie, to nie dla mnie.
A
Chociaż no znając życie, pewnie jak ktoś by mi zaproponował taką garzę, jaką mają ci influencerzy, no to pewnie bym w to wszedł. No kto by nie wszedł na początku.
no, nie wiem.
No prawda, ale no serio, no pomyśl, że na przykład za jedną podróż zarobisz tyle, co w rok. Normalnie.
No dobra, no to bym pojechała, no już trudno.
No to wiadomo.
No. A jest jakieś miejsce, w które byś nie pojechał, nawet gdyby ci za to płacili?
No w obecnej sytuacji to do Rosji.
No. No okej.
To bym nie pojechał.
No dobra, ale powiedzmy, że jakby abstrahując od tego.
Chociaż zależy ile.
Uuu. Czyli nie masz takiego miejsca, do którego byś nie pojechał za żadne pieniądze?
No bałbym się pojechać na przykład do Syrii, bałbym się pojechać do Rosji trochę, bałbym, ale tak, że za żadne pieniądze?
Mhm. No ten Bliski Wschód taki, nie?
To chyba nie ma takiego miejsca.
Ja bym nie pojechała do Arabii Saudyjskiej i w ogóle ten Półwysep Arabski, bo zabiłyby mnie ta temperatura i ta pustynia tam.
Mhm. Mhm.
To nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić.
No ale za żadne pieniądze?
Oj, to musiały być naprawdę ogromne.
No bo nie musiałabyś być cały czas w tej temperaturze, nie?
No tak, ale to mimo wszystko. To musieliby mi naprawdę bardzo dużo zapłacić.
No ja właśnie jak były te Mistrzostwa Świata w Katarze, to
No, nie wyobrażam sobie tam lecieć w takich temperaturach. Naprawdę, ja powyżej tak 30 stopni to już najlepiej mam ochotę zniknąć.
no.
Dlatego nie mogłabym że na przykład żyć w kraju takim jak, nie wiem, Hiszpania czy Włochy, zwłaszcza na południu, bo No za gorąco, za dużo słońca. Dlatego tylko Skandynawia.
No ale to chodzi ci o podróż taką jednorazową, czy o zamieszkanie?
Nie, jednorazową. Już przeszłam szybko do kolejnego tematu.
A. Bo zamieszkanie, no to wiadomo, no to też bym na przykład nie chciał mieszkać w Arabii Saudyjskiej.
No, ja tym bardziej, no.
No.
Jak wiadomo, no.
Przeszła, a do jakiego pytania przeszłaś za szybko? Bo coś mówiłaś.
Nie wiem. Nie, mówiłam, gdzie nie chciałabym mieszkać, ale to jakby, to nie było pytanie, po prostu jakaś taka moja luźna aluzja.
A, dobra.
Ostatnie pytanie. <laughs> Jaka jest najfajniejsza podróż, jaką odbyłeś i dlaczego jest najfajniejsza? Czyli nie w kraju, który ci się bardzo podobało, tylko jakby podróż sama w sobie, która była najfajniejsza.
Podróż sama w sobie.
Tak. Mogę podać przykład, bo ja w sumie taką mam.
No, no, no.
Nawet mam dwie. Pierwsza to była jak to było tuż przed pandemią, dosłownie tuż, bo to był luty 2020. Poleciałam do Brukseli na koncert. I potem i akurat jakoś tak było, że miałam wolne w pracy i na studiach i stwierdziłam, że w sumie jak już lecę, no to wyszukałam najtańsze bilety, jakie są z Brukseli i akurat były do Hiszpanii, do Santander, więc stwierdziłam, o dobra, polecę. Potem w tym Santanderze to byłam dzień dosłownie. Stamtąd pojechałam pociągiem do Madrytu, bo też jakieś były tanie. Stwierdziłam, że w sumie jak już jestem w tej Hiszpanii, to jeszcze gdzieś pojadę. No i potem z Madrytu już wróciłam do Polski, ale w ogóle przez Mediolan, bo też były jakieś takie najtańsze bilety. I to było fajne, bo to wszystko łącznie trwało chyba z 4 dni czy 5, więc to było tak dosłownie jeden dzień tu, ale to było strasznie fajne.
Mhm. Mhm.
To był taki ten backpacking, wiesz, z plecakiem w ogóle takie. I byłam sama, więc to też było takie...
No.
Nie, fajne to było, naprawdę powtórzyłabym coś takiego. A druga podróż to jest jak wracałam ze Stanów, bo byłam w Stanach jako au pair. O, może kiedyś o tym nagram odcinek, ale to ty byś musiał mi zadawać pytania.
Mogę.
No nieważne, w każdym razie wracałam z Kalifornii, miałam lot do Warszawy, oczywiście z przesiadką. Przesiadkę miałam w Reykjaviku i miałam 14-godzinną przesiadkę. I co zrobiłam? Oczywiście poszłam zwiedzać. Nieważne, że przez cały lot, czyli 9 godzin, przez całą noc, bo to była akurat noc, nie spałam.
Nie wybuchł akurat jakiś wulkan.
Tak, i z tego Reykjaviku praktycznie nie pamiętam nic. Gdybym nie miała zdjęć, to bym naprawdę prawie nic nie pamiętała.
Może tak naprawdę cię tam nie było.
Nie, no mam zdjęcia, więc... No i jakby przez te, ile ja tam byłam?
Ale nie robione przez ciebie.
Cicho, przeze mnie. <laughs>
Robione takie, jak ty śpisz.
Tak, o Jezu. Nie, właśnie w ogóle tam, ja nie spałam chyba 2 dni wtedy. Ja sobie tak zwiedzałam ten Reykjavik. Ja w ogóle pamiętam, że ja nie miałam wtedy internetu w telefonie. I tylko gdzieś łapałam Wi-Fi i ja naprawdę nie pamiętam w ogóle, jak ja dojechałam z tego lotniska do miasta i na odwrót.
Mhm.
Nic nie pamiętam, ale przeżyłam. Było fajnie. No i potem już wróciłam do Warszawy, ale no ten Reykjavik to jest takie...
Że tak w sumie to mam czasem takie, kurde, ja naprawdę tam byłam? No.
Trzeba polecieć jeszcze raz i...
Koniecznie. Tylko nie wiem, czy będzie nas na to stać. <laughs>
No jeżeli znajdą się jacyś patroni.
Dobra. Czy jest jakaś podróż, o której chciałbyś odpowiedzieć? Bo w zasadzie zadałam pytanie i sama na nie odpowiedziałam.
Pamiętam, że kiedyś jechałem z kolegą, z Robertem, pozdrawiam serdecznie.
Mhm.
Kiedyś jechaliśmy do Gdańska pociągiem.
Mhm.
Nie wiem, czy to nie był właśnie początek, nie wiem, czy to nie było Pendolino właśnie.
Być może.
I pamiętam, że spędziliśmy całą podróż chyba w jedną stronę w Warsie.
W sensie siedząc tam w tym, czemu?
Tak. Jedząc i siedząc w Warsie.
Wszystko z menu trzeba było spróbować.
I to było bardzo kosztowne posiedzenie, no ale dzięki temu bardzo przyjemne.
Domyślam się.
No fajnie tam było. Znaczy pierwszy raz, bo tak stwierdziliśmy, że już zostaniemy w Warsie po prostu. I siedzieliśmy całą podróż, bo mieliśmy jakieś coś tam niewygodne miejsce, już nie pamiętam, o co chodziło.
Czemu nie? I wam tylko... Aha. I tak wam tylko donosili kolejne posiłki.
Tak, i drinki.
No wiadomo. A dobre było chociaż to jedzenie?
W sensie woda. Takie średnie.
<laughs>
No Wars nie imponuje jakoś jakością wykonania.
Nie jadłam nigdy w Warsie, wiesz?
Nigdy? No to trzeba kiedyś zjeść coś.
Nigdy, nigdy. Nie wiem, czy będzie coś wegańskiego.
No wtedy to na pewno nie było.
Może... A teraz? No nie wiem w sumie.
A teraz może już jest.
Może jest.
No w sumie Wars jest takim dosyć fancy przedsiębiorstwem, więc oni robią też cateringi ogólnie w Warszawie, w różnych tam instytucjach i tak dalej, więc...
To sprawdzimy to. To co, bukujemy? Mhm.
Uwaga, uwaga, pociąg do Gdańska, relacji coś tam, coś tam odjeżdża za 3 minuty z peronu 7.
To lecimy. No dobra, <laughs> dziękujemy za oglądanie i do następnego.
Do następnego.
Pa!